Witam się z Wami dzisiaj z miejscowości Pângărați. Jest to miejscowość mniej więcej w połowie drogi z Piatra Neamț do Bicaz. Dzisiaj będziemy przejeżdżać przez Cheile Bicazului, które są przepiękne, bo już tam byliśmy 2 lata temu. Tutaj dzisiaj spaliśmy. Powiem Wam, że ja zapomniałam, gdzie my przyjechaliśmy, bo w sumie tak naprawdę nie wiedziałam, bo było ciemno, jak tu przyjechaliśmy. I jak się rano obudziliśmy i zobaczyliśmy ten widok, to mówimy: Boże, co za szczęściarze tam mieszkają. Przepiękne widoki. Akurat ten region Rumunii nam się tak spodobał, że go postawiliśmy na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o regiony, które nam się najbardziej podobają. Jest, szczerze mówiąc, 14:30, coś takiego. Dlaczego tak późno? Ponieważ Enzo ma bardzo silny temperament, jest bardzo charakternym chłopcem i bardzo nie lubi się słuchać. I żeby nie było, my byliśmy nastawieni na coś zupełnie gorszego, byliśmy nastawieni, że będzie tak, jak było na przykład w Barcelonie rok temu. I jest trochę lepiej, chłopak się czegoś uczy. Jeszcze też się rano wykąpaliśmy wszyscy. Tylko mój problem jest teraz taki, że po raz kolejny nie byłam w stanie domyć szamponu z włosów. Nie wiem, o co chodzi, to chyba jest szampon, który się ciężko spłukuje, bo wiele razy już miałam tak, że po prostu nie dopłukałam szamponu, niestety. No, wracając do dzieci. Dlaczego zaczęłam w ogóle ten temat? Chodzi o to, że wy możecie myśleć, że my mamy tyle czasu do nagrywania i do montażu, ale wyobraźcie sobie, że jesteście non-stop z dwójką dzieci. Okej, mama i tata. Ale jakby dzieci też potrzebują naszej uwagi. Są rzeczy, które musimy im tłumaczyć, musimy z nimi rozmawiać, są różne sytuacje, których nie przewidzimy i po prostu nam wszystko zajmuje tyle czasu, ale to tyle czasu, że nas to już zaczęło frustrować, że my nie potrafimy wyjechać z miejscówki szybciej niż o 12. Ale z drugiej strony mamy bardzo dużo czasu, tak ogólnie kilka miesięcy, ale jakby jest gdzieś w nas to coś takiego, że no, chcielibyśmy robić więcej, ale nie jesteśmy po prostu w stanie i chyba czas to po prostu zaakceptować, że my z dnia mamy tylko pół dnia. No cóż, takie życie. Teraz idziemy do cioci Gigiego, do Bălan, a dalej zobaczymy, co będziemy robić dzisiaj, tak trochę bez planu, bo jedynym planem jest to, że pojedziemy do Bălan. Jeżeli chodzi o nasz setup z panelem na dachu, no to teraz przy lekkim zachmurzeniu tak naprawdę produkujemy 255 W, czyli tak jak mówiłam, lepsze to niż nic tak naprawdę. Lodówka teraz pobiera 54 W. Nie rozumiemy czemu, bo generalnie ta lodówka bierze do 40 W normalnie, 43, coś takiego. A przed chwilą nam skoczyło do 70, teraz włączyłam tryb eko i spadło do 50 kilku. Dziwne. W każdym razie cieszymy się, że produkujemy cały czas prąd <laughs> w ciągu dnia i że nie musimy pilnować paneli.
Dotarliśmy do miejscowości Gheorgheni, jak możecie zobaczyć, jesteśmy pod Lidlem. I tym razem to nie dlatego, że chcemy naładować baterię, ale dlatego, że dzisiaj jest dzień, kiedy się umówiliśmy, że zrobimy zakupy, więc jako że już byliśmy w tym mieście, tak nas GPS poprowadził, że po prostu musieliśmy przejechać przez miasto. No to się zatrzymaliśmy w Lidlu, bo później jak pojedziemy do Gigiego cioci, jakieś pogaduchy i tak dalej, to już później byśmy nie pojechali na zakupy. Tak więc super, że znaleźliśmy tutaj Lidla. Ja teraz idę zrobić szybkie zakupy. Próbujemy robić zakupy na mniej dni, bo zawsze się gdzieś znajdzie jakiś supermarket, a jak robimy na 3 dni i więcej, to wyrzucamy jedzenie po prostu, bo co, wiecie, jesteśmy w drodze, to są takie nieprzewidywalne sytuacje, że jednak zjemy gdzieś indziej, zjemy coś innego, coś się popsuje i po prostu kończymy z reklamówką jedzenia do wyrzucenia, a to nie jest ok, więc staramy się tego nie robić. Cóż, w każdym razie dobrze, że mi się już mental zmienił, bo kiedyś nie miałam problemu z wyrzuceniem jedzenia, a teraz już mam. Okej, za taki wózek plus te rzeczy, co są tutaj. W sumie tu są też jagody goi, orzechy pekan, ale no ja w sumie jestem taka, że ja na jedzenie nie oszczędzam i za to zapłaciłam 90 euro, z czego jeszcze wzięliśmy sushi sobie teraz na szybko, dwa takie są. Tak więc no nie wiem co mam powiedzieć. Ceny są takie trochę holenderskie, ale też zależy, bo teraz były też takie zakupy w sumie trochę uzupełniające nasze zapasy, bo ostatnio tam, o na przykład owsianka nam się skończyła, dobra, to akurat nie jest drogie, no ale właśnie orzechy, jagody go i takie rzeczy się pokończyły. Wzięłam kabanosy, normalnie kabanosów nie biorę. Zobaczcie na tą wioskę, tak typowo w Rumunii robią, że wzdłuż drogi są pobudowane domy. I tak to wygląda. W Polsce też mamy takie wioski, ale też mamy takie, wiecie, że są po prostu razem taki zbiór, kwadrat, koło, cokolwiek.
Po kilkugodzinnej drodze dojechaliśmy do cioci Gigiego, do Bălan w rumuńskiej Harghicie. Ciocia zaopiekowała się nami świetnie, było pysznie, ciepło i rodzinnie. Spędziliśmy naprawdę miłe chwile. Następnego dnia weszliśmy na wzgórze, by spojrzeć na Bălan w całej okazałości.
To miasteczko wciśnięte między góry Haszmasz, założone jeszcze w XVII wieku przy wydobyciu żelaza, a od 1785 roku słynące jako ośrodek górniczy po odkryciu złóż miedzi. W latach 60. i 70., gdy kopalnia była w rozkwicie, mieszkało tam około 16 tysięcy osób, z czego 6 tysięcy bezpośrednio pracowało pod ziemią. Miasto dynamicznie się rozbudowywało. Powstały wtedy osiedla, blokowiska, kina, szkoły, szpital, restauracje i zespół piłkarski. Jednak kopalnię zamknięto w 2006 roku, co wywołało kryzys. Liczba mieszkańców spadła z około 7900 w 2002 roku do 5414 mieszkańców w 2021 roku. Dziś wiele bloków mieszkalnych jest opuszczonych. Stoją puste, z czasem niszczeją, pozbawione życia, co rzuca smutny cień na dawną świetność. Kolejny dzień to świętowanie. Urodziny kuzyna Gigiego. Było tradycyjnie. Tort, śmiech, wspólne opowieści. Po obiedzie pełni wrażeń ruszyliśmy dalej. To był czas, który pokazał nam, jak historia żyje w miejscu. Stojące bloki, ciche ulice i piękne wzgórza nad miasteczkiem mówią więcej niż książki.
Czas ruszyć dalej. Już jesteśmy w drodze, nie wiem ile kilometrów przejechaliśmy i teraz zrozumieliśmy, że niestety GPS nam zmienił drogę, którą chcieliśmy jechać. Trochę się wkurzyliśmy na początku, a później powiedzieliśmy, dobra, już nam się nie chce wracać, jedziemy tą drogą. A to dlatego, że wyznaczyliśmy sobie punkt jakieś 400 kilometrów stąd. Jesteśmy aktualnie w Ditrau. No i wyznaczyliśmy punkt 400 kilometrów stąd i wiecie, są różne drogi, jeżeli to jest 400 kilometrów i Gigi wybrał dobrą, jeszcze się upewniał, bo już wcześniej nam się zdarzało, że zmieniło, no i tak zmieniło. Nie rozumiemy dlaczego, no ale no cóż, trudno, jedziemy inną drogą, nieważne. Tak, i powiem Wam, że miło spędziliśmy czas w Bălan. Naprawdę fajnie się tam czułam, mimo że miasto nie jest najpiękniejsze. W sumie byliśmy zobaczyć centrum. No i tyle na temat tego miasta, bo <laughs> nie jest to duże miasto. Ja bym to raczej nazwała taką większą wioską, można powiedzieć. I co? Zabieramy Was dalej z nami. Mimo że byliśmy u cioci Gigiego, to i tak spaliśmy w kamperze. Mimo że mieli dla nas wolne mieszkanie, nie wiem, jakichś sąsiadów, coś, ale my jesteśmy w swoim domu, mamy tutaj wszystko, co potrzebujemy i nie mamy potrzeby gdzieś zakwaterowania, więc po prostu no, odmówiliśmy, bo nawet nie mamy jak zrobić bagażu, wiecie. Nie mamy żadnej walizki ani nic, a jak zabierzemy nasze rzeczy już do jakiegoś miejsca, to później dzieci coś poroznoszą, <laughs> porozrzucają i wtedy będzie pewnie masa zgubionych rzeczy, tak więc woleliśmy po prostu spać w kamperze i tak to nam to nie robi za bardzo różnicy, jeżeli chodzi o wygodę. I ruszamy dalej.
I musimy tam pojechać.
Tak?
Tak.
Zatrzymaliśmy się na chwilę.
Tak.
Zrobiliśmy mały postój w miejscowości Wytawa i jedziemy zaraz dalej. Gigi chciał się zatrzymać, żeby zobaczyć, czy panele się dobrze trzymają. Tak dla bezpieczeństwa.
Tak.
Tak? Tak. Ja tutaj nadzoruję filmowanie. <laughs> Je banana.
I tam są kwiatki.
Tam są kwiatki. Zatrzymaliśmy się pod czyimś domem.
Bardzo dużo kwiatki.
Gigi jest aktualnie na kamperze, więc go nie widzicie. O! Jednak jest tutaj.
Okay.
Yeah?
You can go to check.
Oh, if you checked, I believe you.
Hai?
<laughs> If you checked, I believe you. Jak tam jest nadzorowanie filmu? Dobrze idzie? Tak? To się cieszę. To praca w re.
Nie można tak do wody iść, poszukać rybki, tak?
Nie wolno iść. <laughs> Nie wolno iść do wody.
Musisz boat, tak?
Trzeba mieć łódkę.
Tak. Musisz inny ubrana, tak?
Tak, musisz się trochę inaczej ubrać niż normalnie. No chyba, że nie przeszkadza ci, że będziesz mokry.
Taki zielony, taki,
Taki zielony, taki strój rybacki.
tak.
Okay. Chcesz iść łowić ryby?
Ha?
Ha?
Kotek tam jest.
Kotek?
Tak.
A rzeczywiście, kotek. Enzo jako bardzo socjalne dziecko zagadał tutaj do pani od tego domku i pani powiedziała, że ma małe kotki i czy chce zobaczyć.
Ia uite.
O, pani idzie.
Nu, nu.
Tak.
Are cap, are gură, vezi? De toate are.
O.
Foarte mult.
<laughs>
Na.
Vezi să nu-i basculezi.
Să nu cadă, adică se lovesc.
Da, trei o dat și eu rămas ăștia.
Hai, conduci, da? Hai. Hai, în partea aia acolo, bravo, dacă așa. Așa. Bravo, bravo. O.
Pokazywałam wam, że się zatrzymaliśmy pod czyimś domem i że ta pani zagadała do Enzo i czy w sumie Enzo zagadał do tej pani i pani przyniosła małe kotki, później pokazała większe kotki, nadal małe, ale większe, później pieski. Enzo się bawił jakąś taką koparką dla dzieci. Pani też ma 80 krów, jej dzieci są w Anglii, tak więc Gigi sobie w sumie uciął z nią pogawędkę. Ja byłam w kamperze, bo Zoe spała, więc chciałam jej pilnować. No, teraz jedziemy dalej, zobaczcie. Wóz konny. Iha!
O, mają, patrzcie, butle na mleko. Może mają jakieś owce, albo kozy, albo krowy. Chwilę przejechaliśmy, ale niestety co? Sygnał odmawiał posłuszeństwa, no, tam nie ma w ogóle asfaltu, a tu jest urząd gminy?
There is no asphalt. So probably there. But there is also no asphalt.
A, no tu mało asfaltu mają. W każdym razie no sygnał odmawiał posłuszeństwa, tak więc musiałam iść do tyłu, odpalić Starlinka, bo nie wiemy, gdzie jechać. Jesteśmy zagubieni. Krążymy po rondzie, aż nam się załączy Starlink. <laughs> Patrzcie, kranik z wodą sobie stoi tutaj, taki samotny. Musimy zmienić miejsce tego węża, bo zawsze musimy otwierać garaż. Enzo próbuje wyjść z kampera. Ale przynajmniej woda się znalazła, widzicie? Jaki przypadek. W złe miejsce pojechaliśmy, bo nie mieliśmy zasięgu. You want to do it from inside?
Yeah.
Okej. W złe miejsce pojechaliśmy i się znalazła woda. Siemka. Oh, that one is young. Papa? Oh.
Oh, it's raining there.
<laughs> It's a small one. Oho! <laughs> Nie chcą przepuścić. <laughs>
Oh, Via Transilvanica there.
O. Zamykamy okno, bo wydaje nam się, że po raz drugi skończy się asfalt, ale Gigi cały czas powtarza, że tu jest tak pięknie, bo zobaczcie, jakie zadbane, nie wiem, czy coś zobaczycie w sumie. No, znowu się skończył asfalt.
I think it was asphalt, but they now to make now.
And they make new one.
But it's beautiful village.
Będą robić nowy asfalt. Tak, Gigi cały czas powtarza, że jest tu przepięknie, bo bardzo zadbane domy. Nawet takie tradycyjne i zadbane. I cały czas powtarza, żebym mu kiedyś przypomniała o tym miejscu. Jesteśmy teraz w regionie Bistrița Năsăud, jeżeli to dobrze wymawiam, bo generalnie o tym regionie słyszę pierwszy raz.
Look at that, look at that.
Patrzcie to.
This is how I grow up, my love. This is how it was my village when I was a child.
O. Gigi się tak wychowywał. Teraz mu przypomina dzieciństwo. <laughs> Dobrze, że zamknęliśmy okna tym razem.
Oh, yeah.
O matko, ostatnim razem nam tyle wleciało tego całego pyłu, że ciężko się oddychało. No. Tak więc jeżeli chodzi o ten region, to nie dość, że są piękne widoki, to domy bardzo... O, rany! Czy to jest ambulans?
Wow. Jako że mieliśmy 10 km do miejscowości Bistrița, to postanowiliśmy tutaj wjechać. Zobaczymy, czy tutaj zostaniemy na noc. Zobaczymy, jak nam się spodoba miasto. Póki co obrzeża są super. Naprawdę zadbane domy, przepięknie, nie tak blisko ulicy. Nam się bardzo podoba. Ale zobaczymy, jak będzie bliżej centrum, czy będziemy chcieli zobaczyć więcej, czy nie. Pierwszy raz napotkaliśmy znak, że jest zakaz powyżej 2,5 tony. No niestety my mamy powyżej 2,5 tony, mamy o tonę więcej, tak więc nie jedziemy tam. Zostawiliśmy kampera na parkingu i idziemy w stronę miasta. Enzo bardzo chciał wziąć hulajnogę, tak więc ma hulajnogę. Tylko problem jest taki, że on ją dostał, no to od razu Zoe chciała. Zobaczcie, jak Gigi musi ją nieść z hulajnogą, nie chce jej puścić. Boże, co za słodziak. Zoe, fajnie? Da. <laughs>
Frumos ca Bistrița aici.
Jechali z tymi konikami, bo po prostu są dni takie średniowieczne, można powiedzieć. I zobaczcie, tam jest jakiś festiwal. Z jakimiś światełkami tam są.
Medieval Days. Wow.
Idziemy zobaczyć. Wydaje się to coś fajnego. Muszę przyznać, że jest bardzo miła atmosfera, poza tym, że Enzo jest z tą hulajnogą i on kurde tak szybko idzie. I boję się, że nam się zaraz gdzieś zgubi, bo on nie za bardzo uważa, chociaż dzisiaj mu w sumie puściłam taką bajkę edukacyjną, można powiedzieć, o tym, żeby no, uważać i słuchać rodziców, tak więc generalnie od tamtego momentu jest bardzo grzeczny. A więc mam nadzieję, że się nie zgubi. Gigi klasycznie z langoszem, ze śmietaną, czosnkiem i serem, a ja klasycznie z krutoszem kołaczem z cynamonem. To jak to pachnie, to jest po prostu najlepsze na świecie.
Mama, Chodź. Ja będę nagrywać, ty będziesz filmować, tak?
Wróciliśmy do kampera. Powiem Wam, że nieźle trafiliśmy, bo fajnie było, fajna muzyka, fajne tańce z ogniem, mimo że nie widziałam za dużo. Się śmiałam, że jak ktoś wyciągał telefon przede mną, to wyciągał specjalny ekran dla mnie, żebym widziała, co tam się dzieje, bo po prostu jestem za niska. <laughs> I wszyscy byli tam z przodu i po prostu się zrobił taki tłum, że no, nie widziałam, jeżeli nie stanęłam na palcach. Tak więc fajnie trafiliśmy, bo nie mieliśmy pojęcia po prostu, że tutaj będzie taki festiwal średniowiecza, coś takiego. Teraz jest już tak późno, jest już 23, jestem tak zmęczona. Tak więc będę się z Wami żegnać i dziękuję Wam za to, że po raz kolejny byliście z nami i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!